Karabin PP. Wywal to. A to do tego ile potrzebuję? Energii, energię.
Items dropped.
Teraz tak wam powiem to. Przyciągnę na zhakowany obiekt. Dobra, no ale no nie wiem. Dobra, nie mam tyle energii. To jest to tego nie użyję, chociaż poziom, ja na którym poziomie mam energię? Na którym poziomie w ogóle mam energię? Muszę sprawdzić. Energy. Strength. Trzeci poziom? Trzeci poziom, to jeszcze mi trochę brakuje. Dobra, to sobie zostawię to. Dobra, ale popierdzielam zajebiście. Szybciutko.
Items dropped.
Bo ja to powywalałem tu. Dobra, no dobra, no spoko, ale ja bym chciał życie jakieś, bo widzę, że będzie lipa. Tak nie ma życia, kur.
Items dropped.
Ej, tu nic... Ej, źle poszedłem, ty. Dobra, ja tu przypauzuję i spotkamy się, jak ogarnę temat, nie? O, cholerka. To mamy dupę, kurna. To jest lipa.
Ammunition drained.
O, to szklane drzwi. O kurde. Dobra, jest. Udało się. Dobra, zajebiście. 3. Mało życia. Mało życia. Co ty tu masz?
Klucz aktywacyjny jednostki. No nie wiem, gdzie to się używa. Naprawdę nie wiem. Jakbym wiedział, to bym użył, ale nie wiem. Serio. Tutaj? Gdzie ja teraz mam iść? O kurna. Dobra, wczytaj mi to. To lipa, bo mało życia jest, nie? Ale dajemy radę. O, dźwięk się zepsuł. Może się... O, się naprawił, kurno. Mhm.
Weapon jammed.
Dobrze. Schowam się tu i naprawię tą broń. O, ja pierdzielę. Ile razy to mi się popsuje jeszcze, co? No. Ile razy mi się to popsuje, no. Dobra. Ale po... Dobra. Substanc... Nie. Ej, co ja zrobiłem? Report. NA potrzebuję. Aha, to mam. Dobra. Tu mam to. Modyfikacja. Ta broń może być modyfikowana, okej. Najgorzej to jest, jak mało życia się ma, nie? 2 HP, ale nie ma rzeczy niemożliwych.
No tak. To będzie ciężko. Ciężko będzie, ale się uda. O. A może pójdziemy... A ja bym poszedł tędy. No, może pójdę tędy. No.
Research complete.
Co to mi dało? Tu byłem. Kurde, żebym sklepik znalazł. Na mapie. Gdzie ja mam tu sklep? Ten station. Upgrade. Gdzie to jest najbliższe ten? Tutaj. Ale to nie jest to. To jest to. Ale... Dobra, trzeba tam iść. Albo pójdziemy tu. Czekajcie, bo jestem debil. Chemical. Dobra, to idziemy tam. Bo ja muszę się uleczyć. Nie ma innego wyjścia. O, no tak, tu jest ta winda, ale... O. To sobie właduję. Technologię. Żeby to użyć, to potrzebuję czego ja potrzebuję? Energii. Energię. Nie. No. Energia. A może zmienimy O. Dobra, fajnie, ale... Coś się zepsuło, czy co? Dobra, może coś tu będzie. Nie. Dobra, mapa. To jest tu. Byłem. O. Ja pierdzielę, no. Ten kutafon tu byłem. Security.
Dobra, idę stąd. Walić. Walić, nie idę tam. Chociaż przydałoby się naładować. Dobra, pojedziemy windą już. Powrotem, dawaj. Na czwarty poziom. Dawaj, kurno. Czwarty poziom. No, super. Teraz kolejny etap. Dobra, otwórz to. To jest tu?
This is Xerxes. Please report any unauthorized database interactions to your direct superior.
Dobra, mapa, pokaż mi.
Remember, a smooth operation is everybody's responsibility.
Wiecie co? Ja bym jednak poszedł do tego sklepu. Dobra, pojedziemy na poziom pierwszy może. No, pojedziemy na poziom pierwszy. To jest to? Nie, to nie jest to. Med. Tutaj chyba. O. Ojej, tu też coś żyje? Gdzie to było? O, tu się może czegoś nauczę w sumie. Dobra, to tu wyjdziemy. Dobra, co my mamy? Technologia? Nie. Jak to się nazywało? Energy. Energii. Dobra, dawaj. Czwarty poziom. Dobra, jest. A to się ładuje? Ej, to może być zajebiste, to wywal. Dobra, teraz potrzebuję sklep. Mapa. Teraz potrzebuję sklep. Shop. Tu. Gdzie ja jestem? Ty czemu siebie nie widzę? A, tu jestem. Dobra, idziemy na górę, zapisz. Jestem chory. Dobra, kurna mać. Mapa, no to powinno być C, to było tutaj, to jest, dobra. To jest R, replikator, tu. Dobra, musimy iść tam. Dobra, to idę do tego replikatora. Gdzie to jest dokładnie? Tam. O. Dobra, replikator. Tu? Nie, tutaj. Dobra, jestem.
Hi there. Please select choosing value rep.
Dobra, dawaj leczenie. Super. Dobra, to teraz możemy iść na tamten poziom.
Mam miecz samurajski. A na który to jest? O, trochę niefajnie się wybiera. To ja bym chciał 7 na 1 mieć. Siódemkę na jedynkę. W sumie zrobimy. Gdzie to jest? To będzie jedynka. Bind 1. Nie tak, clear. Bind 1. A tu zrobimy 7. Bind 7. Dobra. No, teraz jest git. Okej, to jedziemy na ten czwarty poziom. Hop. Hop. Czwarty. Dobra. No to fajnie, bo gra się podsuwa do przodu. Dobra, otwieraj to. Fajnie, bo muzyczka gra tam. Kurde, to on gada. Mam wrażenie, że Malboraski. A co za ten Malboraski się robi? Papieroski. Nie wiem. TV. Dobra, tu będę się respił. Dobra. Tu mogę. O, tu mam jakiegoś PDA. Co my tu mamy? Lox, frajerzy.
I have a secret from the many.
Mam.
I've created overrides from my little experiment. I have a secret from the many. I've created running the simunits.
Aha, frajerzy, jakieś
Care of three special
programowanie, coś tam systemu. Dobra, gdzie ja mam iść teraz?
to stay away from a smart hacker always.
Dobra, pójdziemy tu. Blue Hackett. Dobra, wchodzimy. Do Blue Hackett. Dobrze. Dobrze, ale cisza. Ha. U, siema, to ty jesteś laska? Nie, to nie ono.
The Polito form is dead, insect. Are you afraid?
Czemu nie mogę tu przejść?
What is it you fear?
O co tu chodzi?
Trivial
O kurna. Co to jest?
When the history of my glory is written, your species footnote to my magnificence.
Aha. Dobra, w dupie to mam. Weź mnie wypuść. Gdzie wstaniesz? Ej, no... Co jest? A, to ten System Shock. Ten komputer. Dobra, czego ty ode mnie chcesz?
I am
Dobra, usiądę na...
my analysis.